Zimowe opowieści. Czesław Janczarski, Bajki Misia Uszatka. Wrona, zajączki i mróz. Posłuchajcie bajki o wronie i dwóch zajączkach. Siedziała wrona na wierzbie i rozmyślała, jakby tu zarobić bez trudu parę groszy.
Już wiem, Siądę przy kładce, która łączy dwa brzegi strumienia.
zakrakała.
Gdy ktoś będzie chciał przejść na przeciwległą stronę, zapłaci mi 3 grosze.
Sfrunęła wrona z wierzby, siadła przy kładce i czeka. A tymczasem pod wierzbą usiadł siwy staruszek Mróz, który przywędrował z dalekiej północy. Siadł Mróz pod wierzbą i zapalił fajkę. Bardzo jestem ciekaw, mruknął. Na co czeka wrona przy kładce? Zbiegły z górki dwa zające. Chciały przejść przez kładkę, żeby pobiec do lasu. Zatrzymała je wrona.
Kto chce być na tamtej stronie, musi dać 3 groszy wronie.
Ale my nie mamy ani grosza, zmartwiły się zajączki. Musimy jednak być koniecznie w lesie i to szybko, bo pies nas tu wytropi.
Trudno,
zakrakała wrona.
Kto nie ma pieniążków, musi zostać po tej stronie, na której jest.
Próbowały zajączki przeskoczyć przez strumień, był jednak za szeroki. Wtedy mróz zgasił fajkę i szybko zamroził wodę w strumieniu. Przebiegły zajączki po lodzie na przeciwległy brzeg. Wrona rozgniewała się i odleciała. Może będzie szukać gdzie indziej łatwego zarobku. Koniec.